A czy pani pamięta, kto siedział przy tamtym stoliku?
Ym, niestety nie. Rano zawsze jest młyn, bo serwujemy śniadania, a koleżanka obsługiwała tamtą część sali.
O, no to chętnie byśmy z nią porozmawiali. Może ją pani poprosić?
Mm, Próbowałam ją znaleźć, ale widziałam ją ostatni raz podczas ewakuacji.
To może do niej zadzwoń?
Próbowałam, ma wyłączony telefon.
To nie wiem. Może spanikowała i uciekła do domu?
Znam Ewkę od lat. Ona nie jest z takich, co od razu panikują.
Halo?
E, Słuchaj, Bartek, dziwna sprawa. Zadzwonił do nas facet. Zaniepokoił go telefon od żony, a właściwie głosówka, którą mu nagrała.
A tym kryzysem małżeńskim nie mógłby się zająć ktoś inny teraz? My naprawdę mamy tutaj dużo roboty.
No ale posłuchaj dalej. Chodzi o to, że kobieta pracuje w tej kawiarni, w której podłożono bombę. I mąż próbował do niej odzwaniać.
Ale babka miała wyłączoną komórkę.
No dokładnie. Wysyłam wam pineskę, jedźcie pogadać z mężem.
Okej. Zabezpieczyliśmy monitoring z kawiarni i pojechaliśmy sprawdzić zgłoszenie. Zniknięcie kelnerki było bardzo dziwne. Byliśmy ciekawi, co było jego przyczyną.